Yo, cześć, ja nazywam się Bartek i dzisiaj gramy w Forza Motorsport na konsoli Xbox 360. Będzie to taki 15-20 minutowy gameplay. Będziemy w nim grać i gadać tylko. I nie będziemy grać kariery, nie, to będzie tylko wolna gra. Ja ten profil mam tam. No mam profil, ale tam są te imprezy, na które trzeba zaczynać jeździć tym samym autem cały czas, więc to odpada, ja wolę sobie potestować autka. I tutaj sobie wybierzemy na początku auto BMW, bierzemy to niemieckie, niemieckie jest dobre. Ta. I co bierzemy? M3 GTR. A, to jest BMW z tego Need for Speed Most Wanted. To jest najpiękniejsze auto, jakie jest w ogóle BMW. To wybierzemy na pewno to. Okej. BMW, BMW. A gdzie czarny kolor? BMK musi być czarna. No ja. Dobra, kontynuuj. Dobra, to będzie tak. To sobie musimy wybrać tory jakieś. Wybierzemy sobie... Czym one się różnią? Nie wiem. Dobra, to. Już długo się przymierzałem do nagrywania tego gameplaya, lecz jak kiedyś nagrałem taki po prostu gameplay taki czysty, żeby pokazać, jak ta gra wygląda, to ja miałem muzykę i mi się przyczepili do praw autorskich i ja nie nagrywałem w ogóle z Forzy, no bo ja nie myślałem, że tu też mogę wyciszyć sobie muzykę. Teraz sobie wyciszyłem i nie przyczepił mi się, no chyba że miałem na dźwięki silników też licencję i mi YouTube to wygrzebie i mi powie: zarabiać teraz trzeba na ciebie, bo tu mamy licencję Microsoftu, tak. No tu mamy tą naszą BMW. No i tutaj musiałem dość... To jest jak najciszej się da te dźwięki, bo mnie nie było słychać. Ja teraz i tak mówię głośniej niż normalnie. Może wy tego nie słyszycie, no ale mnie nie było słychać. Program, którym nagrywam, niestety musi mieć stereomix, czyli naraz mi dźwięk z gry i mikrofonu, no bo nie mógłbym tak nagrywać, ponieważ nie wiem dlaczego, podłączam sobie pod te komponenty audio. Słyszę audio w słuchawkach, ale program mi tego nie nagrywa i dlatego musiałem na stereomix, żeby mi nagrywało dźwięki z całego komputera. I dodatkowo mikrofon w stereomixie też nagrywa. A jakbym spiął sobie w mikrofon te jacki, to bym nie mógł nagrywać tego mojego komentarza mikrofonem i to w ogóle by było głupio.
I mam nadzieję, że mnie ta będzie słychać. Tak. Tą grę dawno nie grałem, więc tu mogę lamić. Tutaj to trzeba tak dopiero po 15 minutach się wczuwa się tak. Jak się za kółkiem siedzi, się dopiero wczuwa. Tak. I dlaczego ja to nagrywam, ten gameplay? Ponieważ jak wrzuciłem z Black Opsa jedynki z tego serwa na botach, jak się tam na falę grało, to ja poprosiłem o ocenę tylko, nie? O kciuki w górę. Jak tu nie wiele osób. Kciukujcie, kciukujcie, to mi bardzo pomaga. A nikt się nie przyzna, że to po prostu pomaga mu się to wybić jeszcze bardziej, bo tym więcej kciuków, to tym większe szanse, że się pojawią ten film przy jakiejś propozycji. A o czym ja to mówiłem? Ta. Dlaczego ja to wrzucam? Ponieważ tam, przy tamtym filmie dostałem aż 4 kciuki w górę, przy żadnym w dół, czyli mój głos mnie nie podobał się, bo ja się bałem, że komentarz będzie do dupy i dlatego ja nagrywałem same takie, wiadomo, serie bez komentarza, takie przejścia gry. I zobaczymy, jak ten będzie oceniany. Jak będzie dobrze, no to nagrywamy dalej. Złapię cię. Ta, no masz, masz. Pa, jeszcze z tyłu nie chciał. I ostatnio, a z czego jeszcze mógłbym tak nagrać? Mógłbym z Black Opsa dwójeczki multiplayer, nie singla, bo singla planuję też kiedyś nagrać przejście takie całe. I Sampa, GTA San Andreas multiplayer. To jest po prostu... Powróciłem do tego, dawno w to nie grałem. A kurde. Teraz gram w to z kumplami, lecz nagram to sam, bo ten mój kolega, z którym gram, nie chce, wstydzi się. A tu taki bardzo słynny let's player, 50 subskrypcji chyba, tak, no więc ode mnie. Nagrywał Minecrafta, tak, no. Gumis, tak, nie, Gumis to nie, Gumis i Dominicus, ta. Piszcie sobie to on. Lecz teraz by lepiej komentował niż wtedy. W ogóle o czym ja gadam. Mówię o GTA, powróciłem do tej gry GTA, przechodzę singla, zostało mi tylko 5 misji. Ta gra to jest naprawdę gra wszechczasów. Ona jest świetna, tak samo jak multiplayer, którego się dość dawno też grałem z kumplami. Wycieczki na górę Chiliad, wyścigi, bicie respektu na serwerach. Też planuję z tego nagrać. Kontynuuj. I zakończyliśmy wyścig. Wybaczcie, napiję się, zaschło mi w buzi.
Dobra. A wybierzemy sobie kolejne autko, którym się przejedziemy. Co tu wybrać? Fiat? Co my mamy Fiata? Fiat 500. Nie, nie chcemy Fiata. A, Ferrari. Nie, nie, nie. Poczekaj, a mamy jeszcze Audi, też niemieckie. Audi. A3 jest takie? To R8. I co? I tylko te są? Te mam albo zablokowane, albo na drugiej płycie je mam. Bo ja nie mam, bo tu Forza Motorsport 3 jest na dwóch płytach, a ja nie mam na dysku drugiej zainstalowanej. Dlatego mam tu ograniczenie. RS4. A weźmy sobie tym pojedźmy. O. Takim czymś wielkoludem. Audi, jakie wziąć? Audi. Złote sobie bierzmy. Czy to jest złote? Chyba można to nazwać złote. I teraz sobie tor. Może taki. Jaki tor? Nie mam pojęcia. Wiem, który. Nie. Ten, dobra, ten. Dwa okrążenia takim wielkim, wielkim. O czym ja miałem jeszcze powiedzieć? A, niedługo będę miał Forza Horizon, to ta nowa, z którego na 100% pojawi się taki gameplay, suchy taki, bez komentarza żadnego. Pokazać, jak ta gra wygląda i może nagram też z niej taki właśnie komentarz. Nagram tak. Dobra. Start wyścigu. Nie patrzyłem, ile to... Nie, tu nie pokazuje, ile to ma koni, tak? <laughs> Zniszczę was! Zniszczę was, przejadę was, tak. Okej, dobra. Wum, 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 dobra. A tu mam buta jak na takie coś duże to. Zniszczę, zepchnę cię. O. Takim suwem. No to terenówki. Terenówki to bym tego nie nazwał, no bo to... Teraz sobie wyjechać takie błota całe po skałach, kamieniach tym, no to wątpię, że... O, go zamknę tam. Wątpię, żeby to wytrzymało. To są takie miastowe suwy, takie w trasy.
Nie nazwałbym. Na przykład jest Volkswagen, ten Touareg, to jest prawdziwa taka terenowa. Najczęściej w 5 litrach. Ile to ma? 300 ileś koni chyba. Dieslu. I to można nazwać terenową. To ma wysokie zawieszenie. Jest duża przerwa między karoserią a kołami. I nic się tam nie dzieje. A tutaj, patrzcie, jakie to jest. To jest niskie tak naprawdę, znaczy się, bo koła są duże. A, ale ładne Porsche. Tak, Porsche. Dobra, dobra, dobra. Które mam czwartą pozycję, ale lamie. Albo mam taki wysoki poziom trudności ustawiony. A ja mam jeszcze jedno okrążenie. Spokojnie, panowie, spokojnie. Teraz się trzeba wziąć w garść i wygrać. A, z takim sposobem to ja na pewno nie wygram. O. I San Andreas serii na pewno się nie pokaże nigdy, przenigdy, bo to jest gra... To są te misje i to nie jest tak jak teraz korytarzowa rozgrywka, że się przejdzie wszystko za pierwszym razem. Tam do misji to podchodzę dwa razy to do dużej ilości, trzy razy do niektórych to po 6. Jeżeli bym już miał kiedyś to nagrać, to bym musiał każdą misję tak oddzielnie. I to co, póki by mi nie wyszła jakaś misja, po prostu usuwać te, które nie wyszły mi i zaczynać od nowa, od nowa, od nowa, wiadomo. Ja bym to podzielił na odcinki trwające misjami. O, złapię go? Nie. O, już daleko jest. Ja bym to podzielił na odcinki trwające misjami, czyli by tego było 100 odcinków. No nie zaśmiecić, lecz... No nie wiem, może kiedyś, lecz wątpię, żebym się podjął tego zadania. Już prędzej właśnie taki gameplay singla też. Lecz już ją kończę. Bez żadnych kodów. A, jeszcze stracę pozycję, cholera. A, no i mamy trzecią pozycję. Trudno się było tym dużym zakrętach mieścić. Lecz to nie usprawiedliwia, patrzcie, jak ma zdezolowane autko. Ile już nagrywamy? Tu jest, to je 11 minut, ta. Nagram jeszcze, nie wiem, do 20 lecimy. Teraz bierzmy sobie jakiś inny autos. Bugatti, a Bugatti tam Veyrona. Nie chcę Veyrona. Fiat, Jaguar, Lamborghini. Co mamy w Lamborghini?
O, a takie Lamborghini to ja mam chyba w Hot Wheelsach. O, takie. Nie, nie mam. Może? A Reventon. Tego też ostatnio, bo ja kolekcjonuję Hot Wheels. Nie, my sobie weźmy, albo nie. Nie, nie. Ciągle zmieniam zdanie. Gdzie jest Porsche? Tak, weźmy sobie tego klasyka, co nas mijał. O, to, czy to nie jest ładne auto? No, jest ładne. Porsche żółte chcę. Nie chcę. Dobra, ale czerwone to jest Ferrari. Porsche. Bierzmy sobie taki granat. O, niebieski. Jaki tor, jaki tor? Ten chcę. Taki. Okej. Ładuj się szybciej. A tak w ogóle chciałem tam pokazać, tam były reklamy Sparco. Tych siedzeń, tu zaraz też zobaczymy. To jest też reklama torów. I zaraz wam powiem. Pirelli, Castrol, to jest reklama. Sprzedałem się. Ja zarabiam na was grube miliony. Tak. To ma buta, czy to takie? No, w miarę. Ja zarabiam, ja w ogóle miliony całe. Nie no, <laughs> Tak, taki zaśmiech. <laughs> Nie no, żartuję. Nie. Nie. Gdybym mógł, to ja bym tą grę przerobił i pousuwał, bo ja nie lubię reklamować niczego tak. Tak. Ale oni mi odjeżdżają. Muszę wyczuć to auto. Ah! Ja tu nie hamuję. Dobra, ostry zakręt. No bo jakie oni mają nowe auta. Nissan. Aj, tu powiem co do jakości filmów, jeżeli ktoś już dotrwa do tego momentu, gratuluję. To ja tu nagrywam tunerem TV, se go wymieniłem, Easy Capa sprzedałem. I mam, jakość jest na pewno lepsza, tak. I ja tu powiem co do właśnie nagrywania tutaj tunerem to jest Leadtek tv2000xp, tak. Takiego czegoś już nie produkują, ale jakość ma na pewno lepszą od EasyCapa. I jest w komputerze, czyli nie wala mi się tu nic. Tylko mam na stałe podpięte z tyłu i se zmieniam, jak chcę sam grać HDMI kabelek, a jak nagrywam, no to wam ten komponent zmieniam w Xboxie.
I nagrywarkę HD to ja nie wiem, że sobie kiedyś kupię. Jeżeli kiedyś będę zarabiał na tym, na koncie, bo wyświetleń mam dużo, ale subskrypcji mało. To... No to kasę bym wtedy se uzbierał na HD PVR. Tak patrzyłem, lecz mi się nie opłaca inwestować w to, tak. Ja mam zamiar, kiedy wyjdą next geny PS4 albo Xbox 720, zaopatrzyć się już w next gena i zostać przy konsoli, zostawić peceta i PC by był tylko... Nie, PC nie byłby do grania właśnie, o tak. No bo tak, kupuję konsolę, która jest tańsza niż komputer, nawet w premierze pamiętam jak PS3 wyszedł Xbox. I mam konsolę na 6 lat, a nie komputer, że nie wiem, po 4 latach ja już nic na nim nie zagram. I do konsoli wkładam płytę i gram, a nie tutaj to jak się nawet oryginał kupuje, to właśnie z oryginałem czasami są Steam, tak? Z oryginałem są czasem większe kłopoty niż jakbym se ściągnął i krakował. Call of Duty pamiętam sobie Modern Warfare 2 przez pierwsze 2 dni nie włączyłem, błędy mi wyskakiwały, potem z niczego mi się odpaliła. No. To co się teraz dzieje na serwerach Modern Warfare 2, to czekasz 15 minut, wyszukuje ci kogoś o dziwo, potem znów szuka, po 20 minutach dołącza cię do meczu, a gra w to 3000 osób, no i drudzy, kurde. Gra w to 3000 osób, a ten, no i tak łączy, a na konsoli co? Gra 100 tysięcy osób, jak pamiętam grałem w Koda czwóreczkę, to tam tak samo. Gra 100 tysięcy osób, a na PC nie wiem. Jak na PC Black Opsa 2 gra 30 tysięcy, to na konsoli gra milion. I to tylko jednej, Xboxie na przykład. No i dlatego mam zamiar się przynieść na konsolę. I podobno Xbox 720 to są plotki, wiadomo, wierzyć w to to. Xbox 720 może mieć nagrywarkę i jeżeli tak, no to ja bym prędzej na Xboxie się zastanowił. Ten abonament na multi to żebym jakoś ścierpiał. I tak, i pewno przez parę lat bym musiał, znaczy to co bym wydał na Golda, to by mi pewno wyszło podobnie na, jakbym se, no, o co chodzi, na nagrywarkę przeliczył, tak. Teraz bierzemy, to chyba już będzie taki ostatni wyścig. Albo dwa, to bym se wtedy film podzielił na dwie części, bym miał więcej materiału, tak, tak. Volkswagen, tak.
Takiego Volkswagena bierzemy. Tu jest Golf. To był dwójka, to chyba, nie, to trójka jest Golf chyba. GTI. Corrado, Bora. To jest ten Tuareg, o którym wam mówiłem. On ma większą szparę i to jest taka prawie już terenowa. Wiadomo, są inne jeszcze terenowe. Tutaj jest GTI Golfik. To szóstka jest, tak, Golfik 6. Też GTI. Skirko. I czwóreczka W32. Szkoda, że nie ma w wersji R Golfa szóstki, są dużo ładniejsze niż GTI nawet. A weźmy sobie piąteczkę. To też GTI z tym grillem. Jak zawsze alusy muszą być. Jaki tu brać? A weźmy taki srebrny. O, taki ładny jest, co? No pewnie, że jest ładny, no bo ja to wybieram, no. A jaki teraz? Ladera, to jest reklama Mazda. Ten se tor weźmiemy. Tego tora ja pamiętam, ten tor jest fajny. A jak ja mówię, że jest fajny, to jest, więc wiadomo. Ta. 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 Ta, ta, ta. O. Już mamy troszkę materiału. Tak, materiału. To ja ten film prawdopodobnie przedzielę na dwie części. Jeszcze nagramy z dwa jakieś tory. Będzie w dwóch częściach. Tak. Ostatnio też dużo gram w Euro Truck Simulator. Simulator. Dwójeczkę. Nawet mam do tego kierownicę. Świetna gra jest, to jest symulator, jaki emulator? Symulator świetny. Te całe mody. Wiadomo, bez modów by ta gra nie istniała, ale też właśnie nagrywam z niej teraz materiał trochę. Bo mam ferie. Aha. I ten, i będę miał, i będę wrzucał też. Wow, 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 ręczny, ale fajnie. I ten, i będę wrzucał też. Pewno będzie to najczęściej na takie przesyłki, które się bierze, a nie moim trukiem, bo ja ten moim trukiem mam trochę dużo koni i ja nim dość niebezpiecznie jeżdżę. Czasem takie manewry robię, że... A jak biorę taki od ten, to wiadomo, są zawsze najgorsze tiry. Jak to pracodawcy, wiadomo, zaoszczędzić ścibią.
I mam wolniejsze i trochę bezpieczniej nimi jeżdżę. Nawet ktoś napisał, że dobrze jeżdżę. Ha. Jak patrzę teraz sobie na moje filmiki z Euro Trucka 1 jeszcze, to jest porażka. Porażka wielka. A, znów ręczny, cholera. Oj, dobra, dobra, cofnę. Nie, jeszcze cofnę, bo wiem, jestem... Dobra. Jestem lamusem, bo se cofam. A, znów. No co jest? Głupi ten zakręt. Dobrze. I tutaj... No to chyba jednak nagramy to w jednym odcinku. Cześć, siema, do...